No Elon, ogólnie pospałem trochę, wam powiem, jetlag chyba powoli schodzi, ale spałem przed północą ze dwie trzy godziny, później jeszcze po północy, no i obudziłem się gdzieś o trzeciej ran-, nad ranem. Zacząłem tam ogarniać swoje rzeczy internetowe, zrobiłem film, e, wrzuciłem to na YouTube, no i mamy szóstą rano. O siódmej ma po nas przyjechać transport i jedziemy na wycieczkę. Ogólnie temperatura teraz to około dwudziestu dziewięciu stopni, no i zapowiada się ciekawy dzień. Postanowiłem, że będę kręcił takie mini vlogi. Zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Dla mnie to też jest dokumentacja tej mojej podróży po Tajlandii, żeby to nie było tylko dostępne na story, na Facebooku i na Instagramie czy TikToku, ale żeby też było coś na YouTubie dla zainteresowanych. My już gotowi. Ogólnie jeśli macie jakieś pytania na temat Tajlandii, to zadawajcie je w komentarzach. Postaram się też zrobić taki materiał właśnie, gdzie na tego typu pytania będę odpowiadać. My czekamy teraz na transport. Tutaj mamy nasz hotel. Całkiem spoko ten hotel jest. Tu widzicie, jeszcze można wypożyczyć sobie skutery. Także my też będziemy skuter pożyczać i będziemy potem śmigać na tym skuterze. Oczywiście też wszystko nagram. Z takich ciekawostek polecam zabrać dolary. Najlepiej takie nowe stu dolarówki, ponieważ praktycznie wszędzie wymienicie i nie ma z tym najmniejszego problemu. Takie budki jak tutaj, zobaczcie, znajdziecie praktycznie na każdym rogu. Jest tego sporo i nie ma problemu z wymianą. Jeżeli macie starsze dolary, no to tutaj mogą wam ich nie wymienić, dlatego powinny być to nowe banknoty. No to tu już po nas przyjechał taki busik. Pokazujemy tylko bilet, że kupiliśmy go online i lecimy na Phi Phi Island. Okay, thank you. Take care. Okay. Hello. Ogólnie te busiki też są dopasione. Zobaczcie sobie, jak to wszystko wygląda. Takie siedzenia. Wyjeżdżanie tutaj na drogę to też jest mega wyzwanie, bo tu praktycznie nikt nie ustępuje pierwszeństwa. No, polecimy. Dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy w porcie. Tutaj zobaczcie. Ogólnie kupiliśmy wycieczkę, no bo też chcemy zobaczyć, co pokażą nam wycieczką, no a później też weźmiemy skutery i będziemy sami objeżdżać wyspę.
We can start like that. And now we still waiting two, three group coming. Like that I talking first, okay?
Right now, say hi again. Everybody, good morning. Good morning. Oh. Have monkey, no problem. Photo the monkey. But if no monkey, how to do? Very easy. Make selfie yourself. Okay. Because no monkey. And not mean you are the monkey. No.
Wysłuchaliśmy instrukcji pani, e, które... No właśnie. Wysłuchaliśmy instrukcji od pani. E, omówiła, czego nie robić, co można robić. Ogólnie na łódce jest toaleta, ale nie można robić dwójki. <laughs> O, a tutaj następna pani. I ciśniemy, kam kam. No to my już grzecznie siedzimy, mam, mamy life jackety i lecimy z tym. Zobaczcie, Eliza będzie miała fajną przejażdżkę speedboatem. <laughs> Liza, jak się czujesz? Co się tak bujasz?
No same.
No i dochodzimy tutaj do tego miejsca, o którym mówili. Zobaczcie, jakie widoczki. Sztosik. Trochę turystów tu jest. Zobaczcie, jaki tutaj jest piaseczek. Praktycznie jak mąka do pieczenia. Tak, taki drobny. Taka sytuacja tutaj w ogóle, zobaczcie, jest evacuation road tsunami. No tutaj zrobiliśmy sobie sesję zdjęciową na łódce. Widoki są spoko, także parę zdjęć trzeba było machnąć.
जाओ कर लो, ट्राई तो कर ही सकते हो। फिर मौका नहीं मिलेगा, फिर बोलना मत मेरी खींची नहीं photo.
No, don't touch, don't shake hand, or don't kiss the monkey. If you want to kiss monkey, you kiss my captain. Free. Now don't kiss them there, okay? We are ten minutes now. We are ten minutes. Only mobile camera for photo. Another thing, live on here and take care your kid. Mon- monkey don't like children. Don't leave your kid alone, okay?
Ogólnie jesteśmy na plaży, gdzie są małpy. Tutaj jest taki kumpel. Zobaczcie sobie, jak się siedzi. Podobno mogą ugryźć, ale to różnie bywa. Zobaczcie, jak on się patrzy.
No ogólnie znalazłem jeszcze takie mniejsze małpki. Te nie były groźne, więc strzeliłem parę takich fotek, jak widać portrecików. Fajnie to wyszło. Wygląda to jak normalnie ten e, z programu National Geographic. O, zobaczcie, to jakiś papier wcina. Także no te były spoko. Tutaj nie bałem się podejść i strzelić zdjęć.
No dobra, to teraz jedna z lepszych części wycieczki, czyli lunch. Liza się cieszy, bo lunch będzie jedzone. No, to już zeszli z, ust- z łódki. Teraz możemy wbijać tutaj. Ogólnie czuję się jak na wycieczce do handicapów. No i mamy w końcu jedzonko. Zobaczcie, ja tutaj mam miks trzech różnych rzeczy. Mam takie curry, mam jakieś tutaj zwykłe mięsko, to nie jest ostre, akurat curry jest ostre. No i ryż i taki, no i takie tutaj warzywka pieczone.
Jak widać, nie wszystko ludzie pokazują na Instagramie, także ja tutaj trochę z backstage'u zrobiłem zdjęć, aby wam pokazać, jak to wygląda. Tutaj wideo, no jest taki jakiś garaż, jakieś są wiaty porobione, nie wiem co to za miejsca w sumie w ogóle. No i tu w sumie są jakieś kajaki, siedzi gościu, można było fotkę strzelić, no a tu też Lizie zrobiłem sesję.
Skakuj na huśtawkę, tylko nie zarwij jej. No i tak powstają zdjęcia na, na Instagram.
No a tutaj z tej strony to mamy taką plażę. Widoczki fajne, wam powiem, w tej Tajlandii. No to na dzisiaj koniec przygody. Ogólnie taka wycieczka kosztuje tysiąc pięćset batów od osoby. Myślę, że całkiem warto taką cenę zapłacić, bo można dużo rzeczy zobaczyć w jeden dzień. O, a tu jeszcze, jak widać, zrobili nam zdjęcia, także też można jeszcze dostać zdjęcie ze statku. No jak widać, zdjęcie wyszło całkiem spoko. Na takim drewnianym czymś z podstawką, także zdjęcie z wakacji jak ta lala. No.
No to teraz do busika i busikiem około godziny jazdy do naszego hotelu. Pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę do góry, zostawcie komentarz. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. No i widzimy się w kolejnych materiałach, które będę dla Was przygotowywać, a przynajmniej będę się starać takie materiały przygotować, aby Wam trochę Tajlandii z mojej strony tutaj pokazać. Zazwyczaj kręciłem tylko story, no a tutaj mogę zmontować też jakiś materiał na YouTube'a i to może zostać na troszkę dłużej do wglądu.
Zobaczcie sobie, w czterech na skuterze. No dobra, dotarliśmy już do hotelu, teraz tylko obrobić wideo i można wrzucać na kanał.